I know gold is not enough.
Zobaczcie, co się dzieje. Tragedia. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Westland. Dzisiaj wykonamy sobie zadanie. Znajdziemy fragmenty mapy i odwiedzimy kryjówkę bandytów. I zdecydowałem się, że rozwalę ściany, no i zobaczymy, co w środku będzie. Zdecydowałem się dlatego, że przekroczyłem osiemdziesiąty poziom i już spotykam na tych trudniejszych lokacjach przeciwników właśnie w ubraniach zastępcy szeryfa. Także zaraz się tam udamy. No nie ukrywam, że kopalnia chromitu jest teraz bardzo ciężka, naprawdę bardzo. No i dlatego jestem, no ogólnie tutaj sobie znalazłem, y, ogólnie wykonałem wcześniej zadanie. Tu mam właśnie już spodnie szeryfa do odebrania. Także później sobie to odbiorę. Myślę, że jakiś warsztat na koniec sobie ulepszę, tylko jeszcze nie wiem jaki. No i tutaj jak widzicie mam też kurtkę szeryfa, tylko już nieco zniszczone, bo no takie znalazłem po prostu. Z przeciwników mi właśnie takie wypadły, ale na chwilę obecną tego nie noszę, bo, <laughs> bo to moje pierwsze takie znalezisko. No ale jestem ciekaw, no mam oś-, biorę, więcej nie biorę dynamitów, bo myślę, że chyba cztery idzie na jedną ścianę tą lepszą. Także zobaczymy, co w środku znajdę. Ale z tego co wiem, to się nie opłaca zużywać dynamitów. No bo łup w środku nie jest jakiś taki, wiecie, opłacalny, żeby tracić właśnie dynamity, ale zobaczymy, zobaczymy będzie w tym przypadku. Na chwilę obecną weźmy sobie misję i kopalnia chromitu. No tam, tam nie pójdę, bo jest naprawdę teraz ciężko. Bynajmniej dla mnie, bo ja nie mam jeszcze jakiejś tam dobrej broni. Też nie gram na co dzień, żeby wszystko sobie jakoś to nafarmić. Ciuchy czy coś. Też chodzę właśnie w takich ciuchach. Na razie nie mam z czego zrobić, no bo nie gram tak, no. Jak się nie gra, no to skąd, z czego to ma się zrobić, tak? Ale jakoś sobie to powolutku zbieram i... No i no, też no, nie ukrywam, że na bieżąco zużywam. Także wiecie. Ale dobra, mniejsza o to. Lecimy po te fragmenty mapy. dziesięć sztabek dostanę stali, fajnie. pięćdziesiąt tysięcy doświadczenia i kurtka rewolwerowca. Akceptujemy i śledzimy. I na koniec jeszcze pójdę, pójdę sobie odebrać wszystko od szeryfa, te nagrody. Teraz znajdźmy te fragmenty mapy.
Na chwilę obecną nie będę nic tu zbierał. Chcę szybko sobie je znaleźć. Tutaj mamy, dobra. Na spokojnie. O, już jest jeden fragment u góry. Także fajnie, bardzo szybko. siedem skór, super. O, teraz nie pilnują ci lepsi ban- bandziory. A to dlaczego? No ale chyba to nie zawsze było. Ostatnio... Czekajcie sobie tutaj go zabiję. O, dobra. Ale ten chyba co leży ma założoną tą lepszą kurtkę, tak mi się wydaje. Dobra, zobaczymy, zobaczymy kryjówkę bandytów, bo e, ostatnio odwiedziłem kryjówkę właśnie bandytów. No, no i właśnie te, tam kurtka mi ta wypadła i te spodnie, kapelusz. No ale powiem wam, mocni byli, mocni naprawdę byli. Ale ja sobie tak brałem, że odciągałem ich pojedynczo i zabijałem, wiecie. Czekajcie, ja sobie otworzę jeszcze ten plan. O, super. W końcu jakaś broń mi, znaczy dodatkowe obrażenia, tak? Nie, no, nie jest nowa broń, bo tą broń już mogłem robić. Ale sześćdziesiąt plus, super. Także będzie mocniejsza. O, łowca nagród. O, zobaczcie. Był ubrany? Zobaczymy dalej. <laughs> Okej, szukamy dalej. Ale teraz szybciej, fajnie się znajduje właśnie te fragmenty mapy, bo pamiętam kiedyś to no wchodziło się i nawet za, jed-, za pierwszym, za trzecim razem dopiero znalazło się całą, całe fragmenty te wszystkie. A teraz bardzo szybko. Ale jestem, jestem ciekaw, czego, nie da, czego tylko dają te zadania za mostem, a nie na strefie zimowej, żeby znaleźć fragmenty. Nie wiem dlaczego. No i tak tutaj, a już tutaj, poczekajcie. Zobaczę sobie ją.
A, tutaj tak i tutaj jest. No, warsztat proszę podnieść poziom, poziom wyżej. Już jestem blisko i będę mógł craftować, no ale płyta ze stopu to jeszcze. Także na chwilę obecną mówiłem, że mogę, ale tak naprawdę jeszcze nie mogę, ale jest odblokowany, także to też jest dobrze, tak? Dobra, gdzie, ta gdzie ten drugi fragment? Nie chcę mi się też tak latać, szukać, wiecie. Na V I P bardzo szybko poziom się wbija, powiem wam. Bo wtedy wbiłem, osiem, miałem prawie osiemdziesiąty i miałem jeden dzień V I P-a. I bardzo szybko się wbiło. Tutaj chyba nie będzie. Tutaj można zobaczyć. Tutaj nie, chyba też tu nie będzie. Nie, są w normalnych. Czyli co to jest losowo? No ostatnio miałem samych właśnie tych lepszych. To tylko oczywiście gram na telefonie, ale to chyba nie ma znaczenia. Nie powinno w sumie mieć jakiegoś znaczenia większego. Ale zobacz, zobacz, zobaczymy tą kryjówkę. O, Leon, zawodowiec. Ta, jeszcze tego trafiłem. Kolego, nie uciekniesz. Uciekł. Tchórz. Sam zaczął. Jak miał broń, co dalej, dalszy ma zasięg, to bym go trafił. Ale niestety tym nie, nie dałem rady. Dobra. Będę miał drugi... Czekajcie, jeszcze wam tutaj pokażę. Ej, no nie wiem. Ostatnio miałem właśnie w tych lepszych bandziorów, w tych lepszych ciuchach. Czemu teraz nie mam? Dobra. Szukam dalej i jak będę już miał mapkę, to się odezwę. Tylko jeszcze chcę pójść do kopalni chromitu. Patrzcie, całą siekierę znalazłem stalową. O kurczę, powiem wam, nie trafiło mi się wcześniej.
Żebym znalazł całą, wiecie. Super. Okej, dobra, szukam. Nie, no teraz łowca nagród jest w normalnych, takich biednych ubraniach. Nie wiem dlaczego. No i dobra, mniejsza o to. Idziemy szukać. Wiecie co, tam nie znalazłem. Pójdźmy jeszcze tutaj do kopalni chromitu i zobaczę tam. No bo ostatnio jak byłem, to byli ci sami mocni w tych ubraniach przeciwnicy. Wszyscy. Naprawdę było ich dużo. Jak się tam wiecie, tamten jeden pobiegł po resztę, to właśnie zaraz przybiegało ich sporo. Ale zobaczymy tutaj. Może tutaj znajdę fragment, chyba że no będą ci mocni. Zobaczmy. Mam miejsca. Mam coś do wyrzucenia? Nie bardzo. A, ta lina. Marmur bym wziął przy okazji, co nie? Fajnie, że już można go kopać. Dobra, i zobaczmy tych przeciwników tutaj. Nie, jest normalnych. Także nie wiem, dlaczego tak jest. Czemu tak się zrobiło? Nie powinno być. Jak już miałem tak... No bo wiecie, jak miałem lepszych przeciwników, to mogłem te lepsze rzeczy znaleźć, tak? Ale z dużo tych rzeczy z nich leci. Już mi spodnie rozwalili. Cholery. Zobaczcie. I tak przybiegali właśnie ci lepsi. I chwila, moment, ja nie miałem życia. I już nie wchodziłem potem. <laughs> No dobra, szukam ten fragment i widzimy się już w kryjówce bandytów. Zobaczcie, co się dzieje. Tragedia. I tak mnie gonili wtedy tamci.
Ok, mam już całą mapę, także możemy sobie zlokalizować miejsce. Oczywiście standardowo tutaj, praktycznie tutaj. I no nie wiem, powiem wam, no bo teraz nie spotkałem żadnego z tych lepszych przeciwników i pewnie w, w tej bazie, w tej kryjówce też tego nie, tych, tych ich nie będzie. Więc nie wiem, czy zużywać te dynamity. No, jest cały, nie, w tych samych ciuchach są. Kurczę, nie wiem dlaczego tak. Sko- szkoda zużywać, wiecie? Nie wiem, czy to na V I P-ie miałem? Nie mam pojęcia, że dla... Nie wiem. Że dlatego, że V I P-a miałem to jeden dzień, to wtedy miałem lepsze właśnie tych przeciwników? Szkoda zużywać, powiem wam. Pojedynczo. Zaraz mi kolejną kurtkę zniszczą. Ale dużo tu jesionu. Jest on. Możesz ty. Moje spodnie. Dobra, leżysz. No i teraz nie wiem, zastanawiam się właśnie. Spodnie, no i wtedy mi wypadły właśnie wczo- przedwczoraj. Właśnie spodnie zastępcy szeryfa. A teraz rewolwerowca. No i widzicie. Zobaczymy, co w środku jest. Tu powinno na dwa dynamity. Ta ściana. Tylko teraz chyba rozwalam akurat. Nawet nie, zobaczcie. Czy to jest właśnie na cztery? Nie, na trzy. Aha, i akurat do tego. Dobra, no to rozwalimy jeszcze tutaj, bo chyba tu już jest do... I co tu mam? No tak słabo, widzicie. Dobra, rozwalmy jeszcze w sumie. Z tej strony. O. Myślę, że tu będzie Chyba że ona jeszcze ten budynek jest podzielony na parę części. Okej, więcej nie tracę. Dwa dynamity. No jak widzicie, <laughs> spodnie. Y na, na to, jak nie, jak nie ma tej lepszej bazy z tymi lepszymi ścianami, nie warto rozwalać tego budynku, bo no widzicie, yy, w środku słabo, a tracimy dynamity, tak? Ja jeszcze dynamity mam, także zostawię sobie na tą lepszą kryjówkę i wtedy zobaczę, zobaczę jaki będzie łup w środku. Ale powiem wam, to ubranie jest kozackie. Chociaż troszkę można ponosić. Ale później jeszcze normalnie będzie można sobie craftować na spokojnie, jak te włóczęgi. Tu mi nikt nie zniszczy, mogę sobie ponosić. Ale wiecie co? Chyba już, już wiem dlaczego. Już wiem dlaczego miałem chyba tych lepszych przeciwników, to lepszą bazę. Moim zdaniem, jak jest tutaj, widzicie, łatwo i jak jest łatwo napisane kolorem czerwony, czerwonym, to wtedy właśnie jest to, tak mi się wydaje, że poziom właśnie, poziom taki, wiecie, trudności wyżej, no bo to, to mamy chyba właśnie za, wiecie, najłatwiejszy, to taki średni, a, ale tutaj też miałem właśnie, widzicie, spodnie szeryfa za to. Więc jak w nagrodzie to było, to i chyba miałem właśnie, nie jestem pewny, wiecie, bo robiłem wtedy chyba V I P a i V I P był zadanie na czerwono łatwo, było napis na czerwono łatwo, właśnie to zadanie V I P a. I wtedy chyba jak wykonywałem te zadanie, to właśnie miałem może tych lepszych przeciwników. Nie wiem, powiem wam, że już mam taki, bo niektórzy mają też normalnie, ale tak mi się wydaje, że może jak na czerwono jest, to właśnie wtedy ta kryjówka i ci bandyci są lepsi. Nie wiem, ciężko, ciężko naprawdę. Dobra, odbieramy sobie. Sześciutko. Dobra, prawie poziom doszedł. Czekajcie, i teraz sobie, bo jak widzicie nie mam... Aha, dobra, bo teraz to już normalnie wszystko idzie do ekwipunku, zapomniałem. O, i od razu lepiej, powiem wam. Nie, no do tego plecaka to kozacko się prezentuje. Pierwszy raz mam taki secik. Ale ta rewolwerowca też nie jest zła. Ale nie, no to jest... Jeszcze jak się biegnie, to się ten, ten płaszcz tak rusza. Dobra, mam tak, tak. Teraz idę jeszcze sobie ulepszę. O, ten płaszcz. Kozacko. Idę sobie ulepszę jakiś warsztat. Chyba zobaczę w sumie. Nie wiem, na jakim jest stać.
I już prawie na miejscu. No i tak wszystkie te warsztaty trzeba po kolei sobie ro-, ulepszać, bo bez jednego nie zrobisz drugiego, tak? Chodzi o te surowce z danego warsztatu. No dobra, po kolei w sumie. Na razie nie mam zadań. No jest i zobaczcie. I V I P-em. Ale nie, no nie. To nie może być tak, bo jest słab, słaba nagroda. Także nie wiem, powiem wam. Nie wiem. No bo <laughs> jakby byli mocniejsi przeciwnicy, to... Sorry, że tak drążę ten temat, ale no to dziwne. No ostatnio miałem i miałem ochotę właśnie tą kryjówkę zniszczyć, żeby zobaczyć, jaki łup jest w środku. No i wiecie, też te ciuchy można było od, od nich dostać, z nich wyjąć. E, właśnie te lepsze ciuchy zastępcy szeryfa. No i teraz jak jest na czerwono, z-, i zobaczcie, jaka jest nagroda. Więc nie mogą być, nie mogą być te właśnie przeciwnicy cie-, mocniejsi niż teraz byli. Tak jak tą nagrodę miałem, gdzie te spodnie właśnie, to wtedy powinno być, ale to było na kolor pomarańczowy, tak? No, nie wiem. Już, już <laughs> nie drążę tematu. No to już któryś odcinek rzędu. Te narzędzia będą mi potrzebne, żeby, żeby, żeby ulepszyć warsztat broni, bo bardzo bym chciał, zobaczcie. Tylko że też tutaj będzie problem, bo odlewnia, tak? Poczekajcie. Bo tu jest potrzebne... A, jeszcze krosno. Krosno, krosno. Wszystko po kolei. Krosno mogę. Tylko podłoga, dobra, to zaraz. Nie wiem, czy mogę nawet podłogę, mam, czy mam surowce na to. Ale nie, wiecie, to nie, krosno na razie nie chcę. Na razie nie chcę. E, zobaczmy odlewnię. E, właśnie, a gdzie się... Gdzie się robi? E, czekajcie. Bo jak w odlewni tego nie ma, to gdzie się robi płyta ze stopu? Miejsce... A, dobra, wyrobu, części. Ja myślałem, że to wiecie, tam się robi, a to jest tutaj. Aha, dobra. Za dwa ten. Tak, no dobra, już mi się ten. Sztabka stopu na broń, czyli... No, widzicie, bez tego nie rusza. Dobra. To ulepszam sobie stół narzędzi. Ale muszę mieć jeszcze dwie ten. Dobra, to jeszcze trzeba sobie skraftować. O nie, cały czas mam mało tych grubych skór. Okej.
I tak. W następnym odcinku bazę bota sobie odwiedziłem, bo dawno nie odwiedzałem. A potem sobie jaskinię. Zobaczyć, czy coś tam się zmieniło. No i zobaczymy, jak już będę miał tą lepszą kryjówkę, to dopiero zrobię odcinek. No i na koniec ulepszam sobie stół narzędzi i potem kolejne. Także zobaczcie, jaki czas ulepszenia. Cztery dni. Naprawdę. No trudno. Ale już będzie kolejne ulepszone. A potem zajmiemy się kolejnymi stołami. To tak, skóry. Narzędzia będę mógł już sobie kraftować. No i po kolei. Stół części, potem krosno, tak? Krosno. Czekajcie. Krosno albo... Tak, krosno i dopiero warsztat broni. No bo muszę mieć właśnie te tkaniny konopnej. Bela tkaniny konopnej. Ale dobra, na spokojnie. Malutkie postępy i cały czas do przodu. Także to by było tyle chyba w tym odcinku. Jeśli macie jakiś pomysł albo co chcielibyście zobaczyć w odcinku, żebym nagrał, tak jak mówiłem, bazę bota w kolejnym odcinku odwiedzimy, potem jaskinię, no i no i zobaczymy, może w końcu wejdzie ta fabuła, kontynuacja tej fabuły. Fajnie by było, no ale zobaczymy. Także jeśli możecie, zostawcie łapeczkę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!